I teraz wydawałoby się, że Stalin powinien być szczęśliwym człowiekiem. Rozkułaczył chłopów, osiągnął, jak był przekonany, sukces planu pięcioletniego, zniszczył strukturę religijną w dużej mierze w Związku Sowieckim. A jednak kilka wydarzeń powodowało, że Stalin marszczył brwi i obmyślał nowy, makabryczny plan na najbliższe lata. Pierwsza rzecz była natury osobistej. Oto 7 listopada 1932 roku popełniła samobójstwo druga żona Nadieżda. Najprawdopodobniej było to samobójstwo, chociaż niektórzy podejrzewali, że Stalin ją zabił. Stosunki między Nadieżdą i Stalinem były różne, często gwałtowne, ale najprawdopodobniej Stalin na swój sposób ją kochał, chociaż często bardzo źle ją traktował. Nie wiemy do końca, jakie były bezpośrednie motywy tego samobójstwa. Czy tyrania Stalina, czy też, jak podejrzewa brytyjski historyk Paul Johnson, kobieta w ten sposób zaprotestowała przeciwko straszliwym zbrodniom, jakich dokonywał jej małżonek. Tak czy inaczej, Stalin bardzo przeżył tą śmierć. Jego córka Swietłana napisała później: uważam, że śmierć mojej matki, którą Stalin uznał za osobistą zdradę, pozbawiła go ostatnich resztek ludzkiego ciepła. Stalin traci więc osobę, którą być może kochał. Jak ocenia jego córka, czyni to z niego jeszcze większego potwora. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.